Siemano, siemano! MexicanoTV o, otwiera wam drzwi i ławki. Ławkę. Ławkę. Siemano, siemano. Czemu dzisiaj tak późno? No cóż, miałem po prostu wycieczkę do naszego kochanego, uwielbianego przeze mnie ostatnio sądu. Byłem, byłem, byłem w sądzie, miałem rozprawę. Słuchajcie, wróciłem na tarczy, jak widać, czyli pozytywnie. Więc dalej żyję i jestem dla siebie i również dla was, także słuchajcie, e, tam, no trochę się spociłem, <laughs> ale, ale, dobra. Potem to już tak trochę uśmiechałem się. No, ale, ale w porządku, w porządku. Wszystko, wszystko dobrze jest, także będziemy lecieć dalej. Zastanawiam się, bo obiecałem wam na jutro live'a. Trochę się teraz wszystko pozmieniało i zastanawiam się, czy dzisiaj nie zrobić live'a. Jeszcze pomyślę, na pewno koło czternastej was uprzedzę. Wiem, słuchajcie, wiem, że <laughs> znowu major, <laughs> no znowu sfrajerzył, no. Jak można tyle razy się łapać na to, słuchajcie, łapać się na to, łapać się na to, na co się łapać? Na to, że, że, że po prostu, słuchajcie, że po prostu tyle razy już mu mówiłem, że człowieku, jak donaty ci wysyłają, to na pewno nie wysyłam ci ja, że ktoś podkłada mój głos, to nie znaczy, że to jestem ja, bo ja w życiu bym dla, dla majora nie wysłał żadnego donate'u, tak samo dla, dla pana K. Yy, I dostałem wczoraj parę telefonów, oczywiście wieczorem dostałem parę telefonów, no tam chyba z dwa odebrałem, yy, no i tam, i tam oczywiście dostałem info, że oczywiście major znowu na mnie psioczył. Major, gratulacje za inteligencję, że, bo, bo stwierdził, że to chyba ja tak naprawdę, że to jestem ja. Także o Jezus, major, jeszcze jeden raz mówię ci, ja w życiu bym ci donate'a nie wysłał. Tak samo jak ty dla mnie. Także, o Jezu, człowieku, weź ty się, weź ty się w końcu ogarnij jakoś, weź się ogarnij. Już kurde, już powinieneś mieć to w paluszku jednym. He, w jednym paluszku powinieneś mieć. <laughs> Że kurde, ja ci nie wysyłam donate'ów. Że robią to komputerowo, wstawiają jakiś odcinek mojej wypowiedzi, kawałek, niepełny, a ty łykasz, że to do ciebie, no. No, ale z drugiej strony tam, tam zerknąłem chwilę, no, na, na sekundę, no to, to, to gratulacje, całkiem dobrze ci poszło, zajebiście wręcz, zajebiście. Także słuchajcie widzowie, nie wiem, zobaczymy, e, zobaczymy, e, albo zrobimy dziś, albo jutro, no, no zobaczymy. Na razie jeszcze troszkę będę zabiegany, gotowania na pewno dzisiaj nie będzie. E, nie wiem, ciekawe jak ocenicie tą wczorajszą potrawę e, z, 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 z tymi, z żeberkami i ja osobiście jak zjadłem, to powiem wam, że naprawdę, naprawdę, naprawdę pyszne. Nie wiem, czemu tak ekran raz się robi jasny, raz się robi ciemny. O, ja mam na to wpływ. Tak jest ciemny, a tak jest jasno ciemny. Ciemno jasny. Mniejsza o większość.
Także dalej jedziemy z kopyta. Wszystko gra i hula. No bo stwierdziłem, stwierdziłem, że jak mam chodzić na terapię, to mi to A niepotrzebne na razie, no. Nawet pani sędzina stwierdziła, że A A to nie to samo. No to jak nie to samo, to po co tam chodzić? Właściwie. No, <clears throat> pójdę na terapię, kij tam w oko. Co mi tam? Teraz to ja sobie mogę chodzić. Nie, nie, nie wiecie, nie, cią- nie ciągnie mnie do alko, to mogę sobie chodzić. A przynajmniej wszystko do mózgu dotrze. Nic nie pominę gdzieś tam. No, także trzymajcie się. Krótka wypowiedź, krótki temat. Z gotowaniem mówię. Dzisiaj na pewno nie będzie, bo mam jeszcze z wczoraj drugą porcję obiadu, także obiadową. Także najprawdopodobniej jutro będzie gotowanie. O, bo będę musiał i tak nagotować. Co? Coś wymyślimy. Coś na pewno wymyślimy. No i co? Życzę wam miłego dnia. Czwartek trzydziestego, czwartek trzydziestego, Białystok. Błękitne niebo i piękna pogoda i jest naprawdę cieplutko. Troszeczkę rano zawiewało, ale jest naprawdę cieplutko. Polecam gdzieś, kto ma wolne oczywiście. Nie wiem jak w innych miastach. Polecam wyjść sobie, jak ktoś ma możliwość, nad rzekę, bo i też chciałem właśnie dzisiaj gdzieś pojechać, ale nie wyrobię się, bo muszę po tych terapiach zasranych ganiać. Nie zdążę. Już, kurde, już chyba jest po dziesiątej albo po jedenastej. Nie wiem, bo nie widzę stąd. No. Także słuchajcie. <laughs> No. No a poza tym <laughs> jeszcze raz będę zbierał na gadżety, bo muszę, mus, no muszę mieć te gadżety, no trochę kosztują, ale na pewno jakieś maski pokupuję, jakieś takie różne pierdoły, które będą mi pomagać, będą mi pomocne wręcz, inaczej bym powiedział, będą mi pomocne w robieniu też takich trochę żartobliwych filmów, żeby trochę kontekst, dobrze powiedziałem, kontekst moich filmów też trochę zmienić, żeby było trochę, trochę na wesoło, trochę gotowania, <laughs> trochę ubliżania, żeby to była taka fajna jedna wybuchowa mieszanka, żeby każdy coś znalazł dla siebie. Także jeszcze raz trzymajcie się, Mexicano jest jeden i tyle. A widzów jest siedem, ale tysięcy. He, nie, dobra, żartuję. Więcej niż siedem tysięcy. Dobra, trzymajcie się jeszcze raz. Pamiętajcie, bo jeżeli będzie dzisiaj live, to uprzedzę. Trzymajcie się. O, trzymajcie się, to już w krew mi wchodzi. Sami wiecie. Widzicie, jak jest.